Witajcie w opowiadaniach z serii Do Niezobaczenia, gdzie usłyszycie o osobnikach, których zdecydowanie nie chcielibyście spotkać ponownie. Doktor Ramsey. Tydzień przed moimi dziesiątymi urodzinami na prośbę mamy udałam się do sklepu po słoik sosu pomidorowego. W drodze powrotnej przyłączył się do mnie jakiś mężczyzna, którego nigdy wcześniej nie widziałam na oczy. Cześć! Przywitał się wesoło. Nazywam się doktor Ramsey i jestem pediatrą. Wiesz może, czym zajmuje się pediatra, dziewczynko? Ja jednak przez cały czas szłam w milczeniu, nie odpowiadając na żadną z jego zaczepek. W głębi duszy miałam nadzieję, że ostatecznie połapie się, że jego towarzystwo niekoniecznie jest mile widziane i zostawi mnie w spokoju. Niestety chyba nie potrafił odczytywać subtelnych sygnałów, bo nie przestawał mnie bombardować kolejnymi pytaniami. Może twoi rodzice szukają dla ciebie pediatry. Co prawda niedługo będziesz już dużą dziewczynką i pójdziesz do innego specjalisty, ale to nic. Na razie mogą cię przyprowadzić do mojego gabinetu. Och, gdzie moje maniery? Jak masz na imię? Masz bardzo ładne włosy. Swoją drogą, właśnie idę kupić cukierki dla dzielnych pacjentów. Lubisz lizaki? Jego monologom nie było końca. Na szczęście byliśmy już na tyle blisko mojego domu, że udało mi się zostawić go w tyle i niepostrzeżenie przemknąć się do domu bocznymi schodami. Wtedy jeszcze nie zdawałam sobie sprawy z tego, że to dopiero początek przygody z tajemniczym doktorem. Nie minęło wiele czasu, zanim mężczyzna zaczął przypominać o swojej obecności. Na początku dość niegroźnie starał się zwrócić na siebie uwagę. Przynajmniej tak wyglądało to w oczach dziecka. Niemalże codziennie przypadkiem przejeżdżał akurat moją ulicą, uśmiechając się do mnie szeroko i machając na powitanie. O wszystkim powiedziałam mamie, ale zbagatelizowała to pierwsze ostrzeżenie, mówiąc, że może przyjeżdża tędy w drodze do domu z pracy. Potem zaczęło się wydzwanianie. Pewnego dnia tata zawołał mnie do salonu i oznajmił, że musi poważnie ze mną porozmawiać. Zaczął wypytywać o dzień, w którym doktor Ramsey śledził mnie w drodze do domu, a już szczególnie skupił się na tym, czy wyjawiłam mu jakiekolwiek osobiste informacje. Podkreślił, że nie będzie zły, ale jednocześnie naciskał na to, abym powiedziała mu prawdę. Wyśpiewałam mu dosłownie wszystko, ale on wciąż pytał, czy aby na pewno niczego nie pominęłam. Może coś wyleciało mi z głowy? Po raz kolejny przytoczyłam zdarzenia z tamtego dnia, na co tata zmarszczył brwi, po czym zapytał. W takim razie skąd on u licha wie, jak masz na imię? Nie miałam pojęcia. Jak się później okazało, wiedział o wiele więcej niż nam się zdawało. Znał nie tylko moje imię, ale także imię mojej siostry. Wkrótce rodzice kategorycznie zabronili nam odbierania jakichkolwiek telefonów. Początkowo nie rozumiałyśmy, w jak wielkim niebezpieczeństwie jesteśmy, a raczej nie zdawałyśmy sobie sprawy z tego, co do nas właściwie mówi do czasu.
Pewnej nocy jeden z moich braci wyjawił nam, że nasz prześladowca dokładnie opisuje rodzicom, jak zamierza skrzywdzić mnie, a później także moją siostrę. Z czasem sprawy zaczęły się komplikować. Mój tata zgłosił całą sprawę na policję, ale z racji, że nie istniały wtedy jeszcze żadne przepisy dotyczące nękania, funkcjonariusze mieli związane ręce. Jedyne, co mogli zrobić, to poprosić moich rodziców, aby natychmiast zwrócili się do nich, gdyby tylko facet próbował czegoś więcej. Mimo wszystko nie można było już zwlekać ani chwili dłużej. Dlatego też tato złapał się ostatniej deski ratunku i zadzwonił do swojego przyjaciela z dawnych czasów, który akurat był policjantem. I tak oto przez następny miesiąc byłam non-stop eskortowana przez niego w drodze do szkoły i z powrotem. Można powiedzieć, że życie, które dotychczas znałam, zmieniło się o sto osiemdziesiąt stopni zaledwie z dnia na dzień. Nagle nie mogłam chodzić sama do szkoły ani do sklepu, nie wspominając już o zabawie na dworze. Było to coś niepojętego dla umysłu małego dziecka. Kiedy doktor Ramsey utracił dostęp do mnie, zaczął posuwać się coraz to dalej. W tamtym czasie zaczął także grozić mojej siostrze. Pewnego popołudnia, gdy siedzieliśmy wszyscy razem w kuchni, jeden z moich braci kątem oka zauważył kogoś w garażu. Tym kimś oczywiście był doktor Ramsey, który po zorientowaniu się, że został namierzony, wyleciał stamtąd jak strzała. Bracia od razu ruszyli za nim w pogoń i biegli za nim aż do pobliskiego parku, gdzie ostatecznie zgubili jego ślad, gdzieś w gęstwinie drzew. Moi rodzice ponownie skontaktowali się z policją, ale jak można było się domyślać, nic z tego nie wyszło. Tak naprawdę jedynymi informacjami, jakie posiadali policjanci, był wygląd mężczyzny wraz z jego nazwiskiem, które z pewnością było zmyślone. Kilka tygodni później zastaliśmy naszego psa, który leżał na werandzie i się nie ruszał. Wszyscy byliśmy delikatnie mówiąc zdruzgotani. Co prawda policjanci stwierdzili, że nie ma żadnych dowodów na to, że sprawcą był właśnie doktor Ramsey i uznali to za przypadek, ale nikt z nas nie chciał w to wierzyć. Z czasem jego telefony stały się bardziej informacyjne. Chciał jedynie, żebyśmy mieli świadomość, że dokładnie wie o wszystkim, co się dzieje u nas w domu. Na przykład, jeżeli mój brat mówił, że tata jest w domu, doktorek odpowiadał, że doskonale wie, że jesteśmy sami. Zawsze wiedział o tym, kto był w domu, a kogo nie było. Znał także nasz dom na wylot. Zawsze opowiadał, jak to łatwo było otworzyć kuchenne okno od zewnątrz za pomocą noża. Zaobserwował też, że zamek przy drzwiach wejściowych nie domaga i mógłby go sforsować, gdyby tylko chciał. Tamtej nocy tata zamontował w nich kilka gwoździ tak, abyśmy byli bezpieczni do czasu, aż nie wymienimy zamka. Pewnego razu moi rodzice wybyli z domu na imprezę firmową mojego taty. W tym samym czasie moi starsi bracia też byli poza domem na łyżwach, tak więc zostaliśmy w trójkę: siostra, młodszy brat i ja.
W pewnym momencie górna część drzwi werandowych uchyliła się i zanim gwoździe w dolnej części je zatrzasnęły, byłam w stanie zauważyć jego sylwetkę. Już pędziłyśmy w stronę schodów, aż w którymś momencie dotarło do nas, że przecież nasz braciszek śpi w salonie. Tak więc najciszej jak umiałyśmy, wróciłyśmy po niego, po czym wszyscy troje udaliśmy się do mojej sypialni. Przez jakiś czas bacznie obserwowałyśmy go przez okno, a gdy nam zniknął, przekradłyśmy się do pokoju braci. Wyglądając na zewnątrz, w ułamku sekundy dostrzegłyśmy ciemną postać stojącą przy tylnych drzwiach. I właśnie wtedy rozległo się głośne pukanie. Czego chcesz? Krzyknęła moja siostra przez okno. Ten cofnął się kilka kroków i powiedział: Państwo Mercy? Miałem dostarczyć pod ten adres pizzę. Czy może ktoś podejść do drzwi? Siostra jedynie go wyśmiała i jednocześnie oznajmiła, że jeśli w tym momencie stąd nie zniknie, to zadzwoni na policję. Nikt nie był przecież na tyle głupi, aby mu uwierzyć. Na szczęście chwilę później do domu wrócili bracia. Wystarczyło opowiedzieć im o całym zajściu, a ci już byli na podwórku, przetrząsając każdy krzak w poszukiwaniu doktora. Zrezygnowaliśmy już ze wzywania policji, w końcu wszyscy doskonale wiemy, jak się to kończyło i po prostu zamknęliśmy się na cztery spusty wewnątrz. Dodatkowo każdy z nas, poza najmłodszym bratem, który wciąż spał, wyposażył się w nóż kuchenny, tak na wszelki wypadek. Znacie to uczucie, kiedy czujecie na sobie czyjś wzrok i czujecie w kościach, że ktoś was obserwuje? Tego właśnie doświadczył jeden z moich starszych braci, gdy poszedł do kuchni coś przekąsić. Sprawdzał dosłownie każdy zakamarek, kuchnię, okna czy też przejście do jadalni. Jedno wielkie nic. Mimo to wciąż miał wrażenie, że ktoś wlepia w niego swoje ślepia, więc podszedł do drzwi, aby jeszcze dokładniej się rozejrzeć dookoła. Z racji, że światła kuchenne odbijały się w szybie w drzwiach, dalej nie był w stanie niczego dostrzec. Dlatego też przybliżył się na tyle, że jego nos był przyciśnięty do szyby i nie wierzył własnym oczom. Po drugiej stronie stał doktor Ramsey, krzywiący się w przerażającym uśmiechu. Brat nawet nie zdążył się odwrócić, aby nas zawołać, a doktora już nie było. Podobna sytuacja miała miejsce następnej nocy, gdy graliśmy w karty. Mój młodszy braciszek cały się trząsł, więc siostra zapytała go, co się dzieje. Odpowiedział, że nie może pozbyć się tego przeczucia, że zaraz rozlegnie się głośne bum, bum, bum. I po raz kolejny doktor Ramsey zakłóci nasz spokój. Nie zdążył nawet dokończyć zdania, a od strony okna tuż za nami dobiegło głośne walenie. Dwaj starsi bracia od razu wylecieli przed dom, ale po intruzie ani śladu. Na kolejne bliskie spotkanie z doktorkiem nie musiałam długo czekać. Zaledwie parę tygodni później, gdy podczas szkolnej przerwy bawiłam się na placu zabaw, zorientowałam się, że tuż nieopodal przyjeżdża znajomy niebieski Ford Galaxy.
Nie muszę chyba mówić, do kogo należał ów samochód. To był on. Machał do mnie i uśmiechał się jakby nigdy nic. W momencie, gdy zawołał mnie po imieniu, pobiegłam poszukać schronienia u nauczycielki i zarazem powiedzieć jej o całej sytuacji. Okazało się, że w szkole wszyscy byli poinformowani o niejakim doktorze Ramsey, więc jej reakcja była natychmiastowa. Od razu zabrała mnie do szkoły i wezwała moją mamę. Ponoć tego samego dnia już wcześniej otrzymała telefon z sekretariatu szkoły z prośbą o potwierdzenie, czy tata mnie odbierze, jako że ktoś się za niego podał i nawet był już w drodze po mnie. Tata był tak wykończony czekaniem, aż doktor Ramsey spróbuje czegoś więcej, że powoli odchodził od zmysłów. Jednej nocy zastałam go siedzącego w kompletnej ciemności z bronią na stole. Miał dość tego, że za każdym razem, gdy wychodził do pracy, towarzyszył mu ten okropny strach, że już nigdy więcej nas nie zobaczy. Towarzyszyłam mu wtedy tak długo, dopóki nie odesłał mnie z powrotem do łóżka. Szczerze mówiąc, bałam się, do czego się posunie, aby nas bronić. Wszystkie te wydarzenia, jak i wiele innych, o których nie wspominałam, odbywały się w ciągu około osiemnastu miesięcy. Aż tu nagle tak szybko, jak to wszystko się zaczęło, równie szybko się skończyło. Doktor Ramsey po prostu zniknął z naszego życia bez śladu, a wraz z nim ucichły telefony i w końcu po raz pierwszy od bardzo długiego czasu mogliśmy odetchnąć. To nie zmienia faktu, że nabawiłam się traumy i jeszcze przez bardzo długi czas miałam nad wyraz realistyczne koszmary z doktorem w roli głównej. Bałam się, że pewnego dnia obudzę się i faktycznie będzie stał nad moim łóżkiem. Powrót do rzeczywistości, a przede wszystkim do bycia dzieckiem, był dość mozolnym procesem. Dopiero po latach rodzice powiedzieli mi wprost o wszystkich strasznych rzeczach, które doktor Ramsey planował zrobić mojej siostrze i mi. Cały czas podkreślał, że nie są w stanie nic zrobić, bo prędzej czy później i tak nas dopadnie. Tak naprawdę nie mam pojęcia, jaki był powód jego zniknięcia. Być może siedzi teraz w więzieniu, albo leży w śpiączce, czy też padł ofiarą wypadku. Czasami jednak zastanawiam się, czy przypadkiem tata nie stracił cierpliwości tamtej nocy, gdy siedział kompletnie sam przy zgaszonym świetle. Myślę jednak, że chyba lepiej będzie żyć w niewiedzy. Na dzisiaj to już wszystko. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, to nie zapomnij zasubskrybować i zostawić łapkę w górę. Dzięki. Cześć.